Siemanko, jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zaprosić na live'a we wtorek, ponieważ zrobimy sobie bardzo dużo fuge'y, ponieważ to już będzie ostatni live z kalendarza. I co? Wracajmy do odcinka. Siemanka, siemanka widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dziś pokażę, co zostało dodane i nowe ad na BIOS Pet Simulator. To co, zaczynamy. Tak coś wam opowiem, jest tutaj nowy Gargantuan Prezent, czy stary, bo to powtórka z tamtego roku w sumie, można powiedzieć. Tutaj da się wkładać w fuge'a. Możemy sobie jednego włożyć. O, to się nie działa. Są nowe prezent upgrade'y. Tak sobie później. Tutaj pociąg, nowy kalendarz. Tylko troszkę opóźniony, bo trzeba czekać. Już zrobiłem jedno okienko, tak poleciały jakieś rzeczy różne. Tam choinki. To tak w skrócie wam opowiem. Tutaj aukcję na nowego Fuge'a Reindeer Cat, który jest bardzo ładny, i Titanica, których jest 35 jak na razie. Jest nowa tutaj chatka. Trzeba właśnie tutaj w te cele trafić. Już wam pokazuję. Tych celi jest 15 na mapie ogólnie. I tutaj jest ten gingerbread chatka. Nie wiem, czy przez ścianę mogę bić. Ale tak fajnie się tutaj prezentuje. Tam jest chyba jakieś jajko i da się kratać gifty. Tu takie grinche na mapie, które da się rozwalać. Tego są pety różne. Jest oczywiście tutaj Grinch i lockpicki trzeba tutaj zużywać. Które nie wiem jak zdobyć. Na pewno z giftów, ale te najsłabsze tylko z giftów lecą. Tutaj da się też wymieniać. Lockpicki najlepsze. I tutaj chyba już na górę sobie przejdźmy. A, tutaj środek jest taki snowman, który się rozwala jajko. No to tu na górę. Z Grinch Ride też coś nowego. Zresztą to było, tylko w innej postaci, bo na Tech Worldzie. I tutaj takie tajne przejścia. Ale jest nowa minigierka, czyli Sudoku. To jest nagroda jajka. Pewnie z jakąś większą szansą na Fuge'a. O, tutaj jako to mi zniknęło, nie wiem czemu. Ale po prostu patrzcie, tutaj możecie. Czyli nie wiecie, o co chodzi w Sudoku, po prostu nie możecie w tym samym rzędzie dać tego samego koloru. Czyli na przykład jak ja mam biały, to muszę tutaj dać. Tutaj jest biały i tutaj też jest biały. I tak, jeszcze trzy nowe Clan Battle z nowym Titanikiem ładnym i Fuge'em, tam jakieś inne rzeczy i nowy Forever Pack z jajkami. I nowy jeszcze pack. No naprawdę dużo, tylko szkoda, że tamtego roku wszystko. Nawet bym powiedział, że ten Super Holiday Pack na tutaj nie został zmieniony, tylko nowe jajka i gifty. A to już chyba wszystko. Tak patrząc. Tak na szybko wam powiedziałem. Też nie chcę wam przedłużać. Po prostu to jest... A, jeszcze jest elf. Candy Cane, Ornament Message. To chyba tyle, więc już macie tutaj Anubiusa urywki. I jeszcze może przed Anubiusem sobie otwórzmy Forever Packa. Dawno to robiłem.
Nie gadajcie! W ogóle to jest live, pozdrawiam wszystkich z live'a i patrzcie na to, Future jest Future. Wow. Kupujemy! Co? Kupujemy Fuge'a. Bye. Wow, pierwszy Fuge z update'u. Drugi Fuge? Nie, już nie, nie kupuję tego, nie kupuję. Chwilę skończy. Jest jajo. Uwaga, uwaga. I... Uwaga, uwaga. Jest! Huge Golden Hippo Mint. Fajnie. Jest! Zdobyliśmy sobie jajko. Już wam pokazuję tutaj takie fajne jajko. W ogóle też są jakieś boosty, dostaliśmy krampusy tutaj, żeby go sobie wsadzić. I W event jak na razie. Wow, kolejne jajko mamy. Bywaj się. I dobra, mam sobie jeszcze tutaj choinki, już mamy 60 giftów tych, więc to już ostatnią choinkę nie, już nie starczy niestety. Preston. To mamy kolejne jajko, trzecie, wow. Ja sobie otwieramy gift, uwaga, uwaga, czy coś wypadnie? Dużo lockpicków leci, strasznie dużo. Uwaga, uwaga, uwaga. Dużo tych giftów mamy w ogóle, chyba ze 100 prawie. I koniec giftów. I czy coś poleciało? Chyba nic nie poleciało. I powoli adno już się kończy, ale właśnie zdobyłem nie wiem skąd. Z Huge Secret Deera, więc naprawdę fajnie się prezentuje, już wam pokazuję. Taki ładny jest nawet, bym powiedział. Jest, mamy Adama, znaleźliśmy kolejny Huge. Wow. I otwórz sobie prezent jeszcze, uwaga, uwaga, 20% na Huge'a. I... Ajajaj, nic nie dropło. Więc no tyle, no ja update oceniam może taką piątkę na 10, bo nie jest jakiś taki fajny, bym powiedział za bardzo. Jest dużo rzeczy. Tylko właśnie strasznie tu trudno zdobyć lockpicki albo te gingerbread lucky. Na tym wiem, jak to zdobyć. To co, to ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Pa widzowie!